Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swoje sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. Oto słowo Pańskie. Patrzymy na dzisiejszą Ewangelię i na święto świętego Andrzeja Apostoła i widzimy, jak Pan Jezus bardzo potrzebuje człowieka do ewangelizacji. Potrzebuje ludzi, którzy będą mu pomagać. Z jednej strony Jezus ma wszystko, ma pełnię, nie potrzebuje nic więcej. A w Ewangelii cały czas powołuje. Najpierw są powołani po kolei prorocy, patriarchowie, a później w Nowym Testamencie powołana jest Elżbieta, Zachariasz, Maryja, apostołowie, potem kolejnych 72, a już za chwilę spoza apostołów, którzy są nazywani apostołami, Paweł, Barnaba i tak dalej. Cały czas kolejne osoby, które są potrzebne do głoszenia. Nie ma czegoś takiego, że ktoś może powiedzieć, ja jestem niepotrzebny. Tylko Jezus potrzebuje każdego z nas. I co chwilę do nowych osób wychodzi i mówi, i zaprasza. Natomiast zaproszenie Pana Jezusa jest w Ewangeliach i też w naszym życiu podobnie to wygląda, że jest w różnych zaskakujących momentach. My mamy często utarte takie ścieżki, że jestem w kościele, to to jest miejsce na modlitwę i tutaj będę słuchał Pana Boga, a poza kościołem to już różnie bywa. Niektórzy słuchają, a niektórzy mniej. Tymczasem jak patrzymy na powołania, to one są poza świątynią. Jezus nie powołuje osób, które akurat są na modlitwie i mają świadomy teraz czas, że się modlą. Tylko powołuje, mówi do nich, mówi do człowieka w różnych sytuacjach innych. Maryja nie jest powołana w świątyni.
Tylko w swoim domu, w izdebce. Apostołowie, teraz dzisiaj najpierw Andrzej, potem Piotr i potem dwóch pozostałych, Jakub i Jan, powołani są przy pracy. Po prostu Jezus jednego spotkał i mówi do niego, a do drugiego też mówi, ale przez brata go woła. Kochani, to jest bardzo ważne, że to słowo o powołaniu pokazuje nam, że mamy słuchać Boga w każdym czasie. Nie, że idziemy do kościoła, tu słuchamy Pana Boga, tylko w każdym czasie. Nasze miejsce pracy ma być miejscem modlitwy. Nasze domy mają być miejscem modlitwy. To nie znaczy, że będziemy chodzili po domu ze złożonymi rękoma. Maryja usłyszała głos Boży w domu, dlatego że była czujna. Jan i Jakub usłyszeli głos Boży w pracy, dlatego że mieli czujne serce. Czujne, że Bóg może do mnie powiedzieć, może mnie do czegoś zaprosić w każdym momencie. I ta otwartość wewnętrzna jest nam niesłychanie potrzebna, każdemu z nas. Moje doświadczenie też jest takie, że Bóg mówi w niespodziewanych momentach. Kiedy najmniej oczekuję, że teraz albo przyjdzie przez kogoś, może kogo nie do końca lubię i akurat on będzie tym, jak dla Andrzeja, dla Piotra Andrzej, że przynosi mu Ewangelię, przynosi mu, tam jest Pan Jezus. Często tak jest, że albo osoba, której mniej lubimy, albo mniej szanujemy i ona nam coś powie takiego, że to będzie od Pana Boga. Dlaczego tak się dzieje? Bo Bóg się posługuje tym, co jest małe. Tym, co jest małe w naszych oczach. Sami widzimy, jak traktujemy rzeczy, które są oficjalnie w Kościele. Trzeba je gdzieś traktować, bo tworzą jakiś porządek, ale jak tak czytacie jakieś książki pobożne, to raczej to nie są adhortacje. Raczej. Tylko weźmiemy jakieś świadectwo, to weźmiemy sobie jakąś książkę, o której potem mówimy. I to nie chodzi, że to jest coś złego, bo to jest i to, że teraz za papieża Franciszka, za Jana Pawła II było to samo. Po prostu bierzemy rzeczy, które są gdzieś z tej czy z tej strony z życia, bo tam wyczuwamy, że Bóg do nas mówi. I ta czujność wewnętrzna na głos Boży jest niesłychanie potrzebna w każdym momencie. To jest nieustannie się módlcie.
Czuwajcie w każdym czasie. To są te słowa, które z jednej strony znamy, a z drugiej strony jak je realizować? No przez to, że Bóg do nas przychodzi cały czas i to się dzieje w dzisiejszej Ewangelii. Co więcej, to powołanie Boże, czy wołanie Boga, mówienie do nas często jest nie w porę. Tak po ludzku, nie w porę. Że akurat teraz jestem zmęczony i teraz to ja już muszę odpocząć, a nie, że teraz jeszcze jakieś nowe rzeczy będę robić. Tutaj jest moment, jak zarzucali sieci. No, wszystko już przygotowali, teraz zarzucają sieci i wszystko przerwać i do Jezusa. Albo wypłyń na głębie, to jest, tu mamy dzisiaj fragment Mateuszowy, ale u Łukasza ten moment jest, jak właśnie wrócili zmęczeni, po całej nocy nic nie złowili i wtedy, gdy są zmęczeni i wszystko mówi, odpocznij trochę, troszeczkę zadbaj o siebie, to Jezus im wtedy mówi, wypłyń na głębie. I to jest coś, co jest doświadczeniem, że albo powiem, że jestem za młody, albo że się nie nadaję, albo że nie umiem, albo że to nie jest ten moment, Panie Jezu, poczekaj z tym, może kiedyś, może jak skończę jakieś studia. I to są różne nasze wymówki, które nieustannie mamy, że żeby nie odpowiedzieć dobrze, Boże, idę, bo Ci ufam. Idę na Twój głos i dlatego to robię. A pójście za Duchem Świętym właśnie to oznacza. Wypłynięcie na głębie jest drogą chodzenia po wodzie, zaufania Panu Bogu, że ja nie będę szedł po swojemu, tylko będę szedł według tego, na czym się po ludzku nie znam, ale Bóg prowadzi. I ponieważ On mnie zaprasza, to za tym idę. Wspólnota to widzi, że wspólnota jest zaproszona, to za tym idziemy. A my się wtedy wycofujemy, mówiąc, że nie nadajemy się, nie mamy potencjału, nie mamy siły, a w ogóle to nam się już nie chce, bo próbowaliśmy to 15 razy i jest jak jest. To czemu spróbować po raz kolejny, bo już przecież siły nie mamy. To jest uderzenie się w piersi, które każdy z nas może zrobić, każdy ksiądz też może zrobić. Powinien, każda osoba świecka. To powiedzenie Panu Bogu, Panie Boże, to przecież nie ma sensu.
Kiedyś tam może to było, no, kiedyś chodziłem po wodzie, zrobiłem dwa kroki, ale i tak utonąłem. To po co znowu próbować i czy nasze życie ma na tym polegać, że znowu coś zaczniemy i będziemy mieli nieprzyjemności z tego powodu, bo toniemy. Tymczasem współpraca z Duchem Świętym, pójście za Chrystusem, na tym polega, że co chwilę ma się jakieś problemy. Jak ktoś chce iść za Jezusem, to będzie miał co chwilę jakieś problemy. Oby to nie były problemy z powodu grzechów, bo takie problemy też można mieć. I również idąc za Jezusem, bo złamałem to przykazanie, to przykazanie, to. Czasem grzech staje się jawny i wtedy są jeszcze większe nieprzyjemności i problemy. To ja nie o tym mówię. Nie o takich problemach. Oby tego nie było w ogóle, ale niestety też jest. Tymczasem problemy wynikające z tego, że idę za Jezusem i jestem posłuszny Duchowi Świętemu. Apostołowie, którzy poszli za Jezusem, mieli z tego powodu problemy. Ci, którzy chcieli więcej, to mieli więcej problemów. Jak mieli większe marzenia, żeby coś zrobić, to coś pięknie wychodziło, ale było więcej nieprzyjemności. I to jest potem całe dzieje apostolskie też tak wyglądają. W Kościele tak jest. I czy ja się otwieram na to, czy się chcę wycofać? W momencie, kiedy powiem: Duchu Święty, pracuj we mnie i ja się na to chcę zgadzać. Te nieprzyjemności różnego rodzaju są bardzo często od swoich, od wspólnoty, od tego, z kim posługuję, od swoich przyjaciół. Czy ja się na to chcę zgodzić? Dzisiaj byłoby dobrze powiedzieć razem ze świętym Andrzejem, który skończył jak skończył, jak większość apostołów. Droga piękna, powołanie, a skończyli męczeńsko. Znamy dobrze śmierć świętego Andrzeja, bo przy każdym przyjeździe kolejowym jest znak świętego Andrzeja. To jest ten jego krzyż, na którym został ukrzyżowany. I tak pokończyli ci, którzy czynili cuda, czynili wielkie znaki, uwalniali, współpracowali z Duchem Świętym. Nad każdym z nim spoczął ogień, znali dobrze Matkę Bożą. Ona ich gromadziła. To wszystko było ich udziałem i skończyli jakąś śmiercią męczeńską, gdzie można sobie zadawać pytania, czy warto było tak żyć, czy nie warto.
Nawet może nie jeden im powiedział, po owocach poznaliśmy, no zostałeś zabity, no więc takie tego owoce. A dopiero po czasie wychodzi, że owoce tego są wielkie. Chcę tą Ewangelią każdemu z nas dzisiaj powiedzieć głowa do góry. Trzeba zaufać Duchowi Świętemu i na nowo, na nowo. Nie oglądać się za siebie, nie patrzeć, co było, bo w ten sposób też i nie tylko w grupach charyzmatycznych, ale i każdy ksiądz mógłby powiedzieć, było, minęło, lepiej nie będzie. Przeżyjmy, co mamy przeżyć. I tyle. No ale nie chcemy, żeby tak było powiedziane. Chcemy, żeby ogień na nowo zstępował, żeby duch na nowo działał, żeby nasze oczy podnosił, zaufanie budził. To jest to, gdzie potrzebujemy nowego obudzenia w Duchu Świętym, nowego przebudzenia, żeby z entuzjazmem głosić miłość Bożą, z entuzjazmem głosić, że Bóg dzisiaj jest żywy, On dzisiaj działa z mocą, dzisiaj jednoczy, dzisiaj jest tym, który przekracza granice. Chcę, żebyśmy w Nim, w Jego mocy czynili wielkie znaki i cuda. Do tego nas powołuje. Nasze lęki niestety gdzieś hamują to, ale dobrze, no, potrzebujemy nawrócenia. Nawet jak zachowujesz wszystkie przykazania, potrzebujesz nawrócenia. I to nawrócenie jest na nowym przyjęciu Ducha Świętego i powiedzenia Bogu na nowo: pracuj we mnie, działaj przeze mnie. Obym ufał Tobie i nie bał się po raz kolejny iść po wodzie i tonąć. Niech to wszystko będzie w mocy Bożej. Amen.